O Jezu!
Bo jak będę...
Twój łeb we mnie wlazł. Ale masz lampkę.
No.
<laughs> Pipkami piperomierz na pięć. Witajcie moi drodzy, piękni widzowie, ja nazywam się MATIVIZO i będziemy razem z Sazą grać w Demonologist. Może tym razem, siemano.
Siema, no siema.
Może tym razem uda nam się, żeby ten odcinek trafił jednak na YouTube'a, a nie tylko w shortach, w pełnej okazałości, w pełnej długości. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, prawda?
No, siema, siema. No wybierasz tą mapę czy nie?
No ja wybrałem, a ty?
A to może ja nie wybrałem. Wybrałem mapę, ty nie wybrałeś.
No klikałem pięćset razy.
Raz naciśnij. Raz się naciska.
O, już. Poczekaj. Czy wybrałem mapę? Wybrałem mapę!
To.
Ja, jak tą grę się startuje?
No tutaj masz chyba taki guziczek i tu masz taki...
A mam. Jesteś ready?
No. No jestem.
To pojechali.
Ale nie, nie jestem czerwony, jestem gotowy.
Jesteś ready?
Umyj się!
A to już jest gra, o Jezu.
Ej, bo u mnie jest czarno, ja nic nie widzę.
Ja mam pistolet. Z długą lufą. A co, musimy od nowa zacząć?
Poczekaj. Że się uda. Ale ja bym wlazł w ustawienia i bym sobie zobaczył. Oj, poczekaj. Lach potężny.
Lak potężności.
O, coś tam lepiej widzę, ale... Aha. Ledwo ruszam kamerką.
O Jezu!
Bo ja będę...
Twój łeb we mnie wlazł.
Może się coś uda. Może, mówię. Czemu ty wszystko wziąłeś?
Trzy rzeczy wziąłem tylko.
Mamy jakąś biedniejszą wersję? Jeszcze nie idźmy.
Habadysz! Słyszysz mnie w grze?
Poczekaj, wideo.
Halo?
Poczekaj, powiedz coś.
Halo, słyszysz mnie w grze?
No.
A powiedz ty coś.
Duchu, odejdź stąd.
Prowadź. Ale masz lampkę.
No.
<laughs>
Ty się nie odzywaj, ty masz jakiś komputerek ledwo działający.
Przepraszam. Wyglądasz jak jakiś Don Alvaro. Czekaj na mnie. A radio mamy? Nie mamy radia żadnego. Ale to bo miota.
Chodź. Tobą miota.
<laughs> Prowadź. Jesteśmy youtuberami, którzy przyszli wygonić ducha.
No prowadzę.
Udajemy egzorcystów, zobaczymy, czy się uda. Ale pewnie nic nie straszy w sumie.
Chodź. Pod którym jest latarka?
Ja sobie wziąłem latarkę, a ty masz latarkę?
Mnie nie stać.
Tam chyba była jeszcze jedna.
Dobra. Chodź.
Dobra, to zwiedzamy. Halo? Ktoś tu jest?
Halo? Nie wiem, jak się tej maszyny używa. Give us a sign. Give us a sign. A niechcący na dwór wyszedłem. Idę na górę.
W tym telewizorze widać coś leżącego na tym, w wersalce.
What?
Chodź, w telewizorze to jest.
A gdzie jesteś? Na górze czy na dole?
Na dole.
Dobra, schodzę do ciebie. To ty pstrykasz włącznikiem?
Nie.
Okej, czyli ty.
Ty, szatan, gdzie jesteś?
No tutaj, ze, scho- ze schodów schodzę. A ty gdzie?
Ja w ku... O ja pier...
What the fuck? Mam tu wykrycie.
Łap tego szatana!
Pipkami piperomierz na pięć. O, o. Rzucam pi... O!
Co?
Pojawił się. Był tutaj. Jak się z tego korzysta? No tu się pojawił. Dawaj, wykryj go. Tym talerzem go wykryję. Give us a sign. A tobie coś wykrywają sprzęty?
No mi szatan zabrał z ręki tę gadaczkę.
Zabrał ci?
No.
Co za gnój. Halo?
O, o.
O!
Co?
Chodź tu szybko.
Gdzie jesteś?
W domu.
Biegnę, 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 biegnę. Co się stało?
Zaatakował mnie. Ale mnie przestraszył. Ah.
Ej, a ta satelitka powinna się kręcić?
Nie wiem.
Ej, ej.
O, o.
Mm. Może chodźmy do góry.
Może.
Czy to jest... <clears throat>
Gdzie jesteś, bo ja się obsrałem?
Gdzie jesteś? Ja obok schodów.
Siema.
Chodź. Gdzie idziemy?
Nie wiem, w prawo?
Nie, tam nic nie ma.
A się obsrałem. Słyszałem jakąś wodę.
Ja też słyszę wodę. Ej, coś mnie zamknęło.
Gdzie? O Jezu! Znalazłem kapanie. Jesteś? Halo?
Pomóż!
Co jest?
Pomóż!
Gdzie jesteś?
Rusza się.
Gdzie jesteś?
Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tu jestem. Przy łazience. Tu!
No, co ci kapie?
Tutaj kapie.
Gdzie?
No tu, w środku, w, poko- w łazience.
A, no dobra.
Chyba wracamy do samochodu po sprzęty, co?
No, tylko że tam nic nie mamy.
Całkiem nic?
Jestem, jestem w szafie. Calutko. Pusto.
W ogóle drzwi były zamknięte od domu. Ty zamykałeś?
Co?
Drzwi od domu.
Nie.
A zamknięte były.
No nie mogę, nie. Chodź gdzieś indziej.
Okej.
Gdzie idziemy? Chodź tutaj.
Nie wiem.
Może chodźmy do piwnicy. Jesteś?
Nie wiem, gdzie jestem.
Może w szafie. Gdzie ty?
Tu.
Gdzie?
No za tobą.
A no dobra, chodź tu.
O shit!
Ej, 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 ej.
Czy my na pewno tu chcemy być?
Tak, tu chcemy być.
Okej. I co teraz?
Tu coś jest napisane. Wiktoria!
Victoria!
Wiktoria!
Victoria?
Aha.
<laughs> Aha.
Babcia Popowicz.
Babcia Popowi. Ops. A tu co jest napisane?
Gdzie?
Tu. Jajo, nic.
Aha, ale śmieszne. Chodź tu. Tu się coś otworzyło. Chodź ze mną. Ty idź pierwszy.
Dlaczego ja?
Dream! Dream!
Dream.
Dream!
Dream, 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 dream. O Jezu. Orkiestra dęta.
Horror bym powiedział. O.
Tu, ru, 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 ru. Dawaj pod to jakiś rap. E, a, a, a.
Ja robię dream, dream, a ty robisz dream, dream, a ja robię dream, dream.
No już duch się nie pojawi teraz. O, o.
Zlagowało mnie.
O, o. O, o.
Help, help,
Help. Go away, go away, go away, go away, go away, go away. Go away.
go away, bro. Freaking heck, no.
Go away.
Mine.
Go away. Go away. Go away.
Co jest?
Clear, clear down jest napisane.
Cleared out.
Ale on jest. Jak ona się może nazywać?
Stefania Paparazzi.
Victoria! Victoria!
Ale daje po uszach, ja pierniczę. Idź w cholerę, Wiktoria.
Daj wyjść!
Daj nam wyjść, mordo.
Satanie.
Wypuść nas, mordo.
My name is Simon! Chicky, chicky, chicky!
Wiki wiki Slim Shady.
Wiki, wiki, sleep shade!
Wypuść nas stąd. Ile będziemy tego słuchać?
Szatanie, puść mnie stąd, albo utnę ci jabę! Tak to się robi.
O, nice.
Ha, tak nie potrafię. Chodź dalej.
A jak to się wychodziło?
Coś tam drzwi. Ej, ona się na mnie patrzy.
Ez? Czemu się na niego patrzysz? Gnojuwo. Wyglądasz jak Smigol z tego, z Hobbita. <laughs> Smigol!
Lecimy.
Gdzie lecimy teraz, szefie? Szefito!
Ja nie wiem. Chodź za mną. Tu.
Halo?
Co tu jest? Halo?
Dzień dobry.
Jakiś rytuał tam się robi.
Rytuły, ry, rytułytał. Halo, co tu można? Można tu coś zjeść? Karmią tutaj? A to jest ona?
A to jest kto?
Nie wiem, jakaś typiarka?
Nie wiem, twoja mama.
Jesteś typem Jarka? Wiktoria!
Sam jesteś Wiktoria.
No to kto?
Chodź stąd. Nie wiem, ja... Jany Oblak trzeci.
Oblak?
Tak. Oblał się.
Nagrywaj to, nagrywaj to. Moi drodzy, wchodzimy teraz dwóch youtuberów do nawiedzonego pomieszczenia, gdzie odbywały się dziwne rytuały.
Nagrywam.
Tak jak widzimy, yy, tu fani Hobbita mieszkali.
O, tu coś jest. O, Andrzej. A ty tu byłeś.
Byłem tu.
A to idziemy stąd.
Tu mnie, tu mnie nawiedzał duch.
Jak stąd wyjść? Ściana, a dobra.
Mati, tu był łytu łytał.
Wait, wait, wait. Jak się stąd wychodzi?
No tam masz drzwi. Tylko ja już nie wiem, gdzie ty jesteś. Ej, znikły te drzwi.
To weź wróć się po mnie.
Nie ma drzwi. Chodź.
Rytu łytał.
Łytu łytał. Tu byliśmy. Tu byliśmy. Ej, jak stąd wyjść?
Nie wiem. Abyśmy schody znaleźli. O, o. Coś się zaczyna dziać. Gdzie ty żeś polazł?
Gdzie jesteś?
A ty gdzie jesteś? Co?
To ty gdzieś polazłeś.
O Boże, ja jestem u sukienki, chodź po mnie.
Dobra, idę po ciebie. Biegnę, jak papież.
Czekaj, gdzie ty żeś polazł stąd? What?
Pomóż.
Gdzie jesteś? Żyjesz?
Halo?
Halo?
Chodź tu.
Gdzie ty jesteś? A, tu jesteś, dobra.
Tu. Chodź, idziemy. Ej.
O shit, o shit, o shit. Ucieczka! Ucieczka!
Ej, to się rusza.
Ucieczka! Oh my god.
Żyjesz?
Nie.
Jak to?
Opuściłem swoje ciało. Jestem duchem.
Ja. O. To Mateusz.
Możesz, możesz mnie podnieść jakoś?
To Mateusz po codziennej imprezie.
<laughs> Wrócił ze mszy. Oho!
To jest ciało nieczyste. Nie możemy tego podnosić.
To jest ciało brudne. A co ze mną teraz? Ja tu stoję nad tym ciałem, widzę ciebie, jak <laughs> przeszukujesz moje pieniądze. Czemu mnie lutujesz? Nie lutuj!
Tato on ma... Tato, on ma nogę wyłamaną.
Tato, on ma nogę z lewej strony. Prawą nogę z lewej strony ma.
Dobra, idziemy dalej. Bez Matiego.
No nie!
Zostawię.
Jak to beze mnie?
Ej. No nie da się ciebie obudzić. Byś się uchlał na śmierć.
Lipa.
Zawalował za długo.
No dobra, to gdzie idziesz?
Tym demonem. Nie wiem. Idę do kuchni. Napić się.
Patrzcie go, jaki mocarz, sam ogarnia. Widzicie, moi drodzy, jaki Sherlock Holmes?
Nie ma.
Nie ma picia czy kuchni?
Nie wiem. Może ksiądz?
W tym czasie, moi drodzy, w opisie filmu macie link do Sazaka. Możecie wbić, możecie dać mu suba, możecie obejrzeć odcinek u niego. Polecam.
Ja tu nie byłem.
Wejzen.
Ta zombie. Do szafy było się chować.
Myślisz, że ja wiedziałem, gdzie jest szafa, jak ona mnie goniła z obrazem. Co to żarówki?
Żarówka. Pierdnęła. Żarówka strzeliła sama z siebie.
Sama, sama.
Dętka puściła.
Dyntka?
Czy to krzesło tu było? Nie wydaje mi się. Czy ten nóż tu był? Nie wydaje mi się.
Ja kanapki robiłem.
A. Duchu mój. Duchu mój, gdzie jesteś?
Diuchu. To czemu ja gdzie nie pójdę, to trafiam do tej szui z tym... Kurna, z sukienką. Gdzie nie poszedł, kręcę się po tej chałupie, kręcę, kręcę i na koniec wychodzę na sukienkę. Co się śmiejesz?
Ej, no jak nie mam wybrać tego ducha?
Farfoclaku.
Ale to ja wiem, co to za duch. To żmija jadowita.
Żmijowąż przeklęty.
Dowody.
Codzienne misje.
Mamy jakieś dowody?
Dowody. Mamy. Ten pimpak tak pimpał.
Co?
<laughs> Ale nie pamiętam, co to było. E, to chyba było...
Rea- reakcja ducha na E S G?
E M F poziom pięć to był.
Teraz zgadywać, który to duch.
Trochę ich zostało. Odpowiedź na Spirit Boxie nie wiemy, bo ci zabrał.
To skreślę.
Myślisz?
Poczekaj. Pójdę do środka i zobaczę, czy coś napisał na książce. Na tej płótnie.
Namalował.
No.
Krzesła przestawia znowu.
Może. No ale to nam nic nie da. A ja się boję, że jak ja tam wejdę, to on mnie chłopie opęta.
Opętanie. Na śniadanie. Jak jeszcze raz trafię do pomieszczenia z sukienką, to po prostu kogoś zastrzelę. Tego ducha najprędzej.
Ej, gdzie ten notatnik?
O Jezu! Przecież ja jestem duchem, po co po mnie przyszedłeś? O, o.
Krzesło mnie z... Krze... Krzesło mnie zjada.
Krzesło go zjada.
Krzesło mnie zjada.
Krzesło go zjada.
O, siema.
<laughs> Siema. Dobra, moi mili państwo, chyba w tym momencie możemy zakończyć tą piękną rozgrywkę. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajeczka, subiczka. Link do Sazy macie w opisie na dole. Serdecznie zapraszam.
I do MATIVIZO. No i zostawię, jeżeli ktoś wytrwał do tego początku, niech napisze Duch powstanie.
A u mnie, jeżeli ktoś dotrwał do tego, to niech napisze ee, klapota.
Uuu, mocne słowa.
Mocne słowa.
Dobra. Do następnego, nara.
Elo.